Hej wszystkim! Dzisiaj nowy dzień. My już też trochę ochłonęliśmy po tej całej sytuacji, dlatego <laughs> dzisiaj no, chciałam Wam przytoczyć właśnie tą całą naszą sytuację, która nam się przydarzyła, żebyście też wiedzieli i ku przestrodze innym, w które rejony Grecji nie jechać i dlaczego tam nie jechać. Przedwczoraj dokładnie byliśmy cały dzień na pięknej plaży Orange Beach i było tam naprawdę pięknie i super i wszystko było idealnie. No to wieczorkiem stwierdziliśmy, że dobra, mamy dość tej plaży, jedziemy w nowe miejsce i tak trafiliśmy na plażę, tutaj też Wam wkleję, Sykia Beach się tak nazywało, w rejonie Chalkidiki. I to była najgorsza decyzja w naszym życiu. Stanęliśmy tam jak gdyby nigdy nic, wieczorem też sobie zrobiliśmy trening, nagraliśmy parę filmików, przeszliśmy się po plaży, wszystko było ok, chociaż kręciło się tam parę ludzi, tak samo jak pan, który po prostu stanął sobie, żeby przejść się z psem i teraz wydaje mi się to właśnie dziwne, że pewnie przyszedł obczaić, kto tam jest, co tam robi i tak dalej, bo kręcił się jakby dookoła nas i wydaje mi się, że to jest pewnie właściciel lub ktoś, kto pilnuje tego terenu tam i ewidentnie nie chciał ktoś, żebyśmy tam byli, bo no słuchajcie teraz tego, stoimy sobie kamperem przy plaży, nikomu nie przeszkadzając, za nami, nie wiem, z 500 metrów były jakieś domy, po lewej były jakieś domy, za nami też był kemping, którego nazwę też tu wkleję, bo wydaje mi się to podejrzane, gdzie ty stoisz kamperem, na plaży dziko nie płacisz, a za wami jest jakiś kemping i mogła też być ta sytuacja taka, że po prostu oni chcieli nas postraszyć troszkę, żebyśmy po prostu może przyjechali do nich, zapłacić im za kemping, za pole kempingowe i stanąć u nich, nie wiem. No, w każdym bądź razie zaczęło się to tak, że godzina 23, my po kolacji kładziemy się już do łóżka, mówimy, idziemy dzisiaj wcześniej spać, żeby sobie rano wstać. No i nic takiego. Położyliśmy się do łóżka, włączyliśmy sobie film, nagle jeb, coś nam spadło na dach i to nie był jeden kamyczek, to brzmiało, jakby nam ktoś walnął cegłówką normalnie o dach. Mówimy, kurde, zaczęliśmy krzyczeć, mówimy, może odstraszymy tych złodziei czy kogoś tam. No, serce napieprzało, no, byliśmy mega zestresowani, ale patrzymy się przez szyby, no nikogo nie widać, ciemno jak nie wiem co. No i co zrobić w takiej sytuacji? Mówimy, no kurde, może to jakieś zwierzęta. Już zaczęliśmy sobie to tłumaczyć, że może blacha się nagrzała, gdzieś tam odskoczyła, czy jakieś zwierzątka, bo Dawid wcześniej też wyrzucił właśnie oliwki, kilka oliwek na zewnątrz dla ptaszków i że może to właśnie jakaś mewa nam usiadła na dach, czy cokolwiek, jakieś koty biegają. No ale mówimy, dobra, nic, bo Dawid poszedł, zrobił rundkę, poświecił latarką, no nikogo nie było.
Przyszedł z powrotem, no i tak leżymy godzina czasu, no nie możemy usnąć, no i chyba nie uśniemy. Tak czekamy, czekamy, no i znowu jeb, coś w dach. I tym razem jedna i słucham, ja mówię do Dawida, Boże, co znowu? Dawid się taki, mówi, zdenerwował się mocno, to sobie możecie to wyobrazić, środek nocy, ty stoisz, jeden kamper, nikogo dookoła i to był właśnie nasz błąd. Potem znowu leciały kamienie w naszą stronę, no Dawid też wychodził właśnie na dach, jakby tak dostał tym kamieniem w głowę, no to też nie byłoby za wesoło. Także no niebezpieczna okolica i ostrzegam właśnie <laughs> Was, jeżeli chcecie jechać w te rejony, to tam nie jedźcie, bo nie jest w ogóle to fajne i naprawdę co straciliśmy nerwów wtedy w tej nocy. Wystarczyło przyjść, po prostu powiedzieć, że nie chcę, żebyście tutaj byli, po prostu odjedźcie stąd, nie możecie tu stać i tak dalej, a nie w kogoś kamieniami rzucać, prawda? A szczególnie gdzie to jest Grecja i wydawało mi się, że w Grecji naprawdę są ludzie tacy super i że nie przytrafi nam się nic takiego w Grecji, no to naprawdę no uważajcie na siebie. Wydaje mi się, że to też było albo z jakiejś broni do nas rzucane, albo po prostu, nie wiem, może ktoś miał procę i z tej procy po prostu tymi kamieniami strzelał, no bo te kamienie leciały naprawdę z daleka. No i co jeszcze, żeby tego wszystkiego było mało, po prostu po całej nocy, nie wiem, była pierwsza w nocy, jak stamtąd się zmyliśmy i zanim znaleźliśmy jakikolwiek parking w pobliżu, to stanęliśmy po prostu na byle jakim parkingu, zestresowani, zmęczeni. Stanęliśmy tam, poszliśmy się położyć, no ale nie szło zasnąć, zasnęliśmy nad ranem. I wszystko by było ok, jakbyśmy się obudzili z samego rana i odjechali. Tak wstaliśmy o 11:00, nas pan policjant obudził, że tak powiem, pukając do nas <laughs> do drzwi.
Grzecznym pukaniem.
Się okazało, że stanęliśmy pod zakazem. Dostaliśmy 300 euro mandatu, które trzeba było zapłacić i właśnie byliśmy dzisiaj na poczcie je zapłacić, także już to jest za nami. No ale co się stresu najedliśmy, no i tak naprawdę to czujemy się, jakbyśmy od kogoś dostali wpierdol, a jeszcze za ten wpierdol ktoś nam wystawił rachunek. <laughs> Także, no kochani, uważajcie na siebie, trzymajcie się cieplutko, buziaczki.
Co mam wam powiedzieć? Nie jest to nasz najlepszy dzień.
Nie, że w nas kamieniami rzucali, przyjechaliśmy tu w nocy, nie widzieliśmy zakazu stawania, co nie?
Region ogółem tragedia.
Tragedia.
W ogóle nie polecam go. Tyle co nas złego tutaj przytrafiło, spotkało. No trochę się trzęsę, emocje wzięły górę. Chore, chore to jest naprawdę z mojej strony to jest no, przegięcie, tym bardziej, że wczoraj rzucali w nas kamieniami, jakimiś przedmiotami. I danych nie będę pokazywał, ale jak widzicie 300 euro jest do uregulowania z artykułu jakiegoś tam, no co wam powiem.